Więcej, podam wam inny ciekawy przykład. Kiedy zatrudniono firmę prowadzoną przez Kena Schwabera właśnie do wdrożenia Scruma w jednej z firm, oni oczywiście jako pierwszy element zrobili audyt w całej firmie, jak firma pracuje. I znaleźli zespół, który w ogóle gdzieś tam pracował w jakiejś piwnicy, specjalnie nie miał kontaktu z, z, ze światem, tak, tak można to nazwać, ale wiadomo było o nim tyle, że on naprawdę dobrze pracuje, ten zespół. I on przeanalizował, jak oni pracują i okazało się, że właściwie wszystko, co, co, co Scrum zakłada, opisuje, oni w takiej czy innej formie u siebie wdrożyli.
I T Academic Day jest tutaj, właśnie dzisiaj się odbywa. Okazał się wielkim sukcesem dla nas, jako dla firmy wkraczającej właśnie na, na rynek marketingowy, jeżeli chodzi o firmy I T. Mamy bardzo dużo zainteresowanych naszym profilem i jakby tym, co możemy zaoferować w rekrutacji osób. Wojtek Makurat, który tam siedzi, miał wykład bardzo interesujący o metodyce Scrum i aktualnie prowadzi Scrum Pokera z uczestnikami konferencji. Na naszym stoisku można znaleźć wiele ciekawych materiałów. Także udzielamy wszystkich informacji i tutaj prężnie działamy i, i wykład się udał znakomicie, więc czekamy na następne targi.
Dobrze, to losujemy nagrodę główną. Otrzymajcie kciuki. Mamy. A pan Adam Borowski. Jest?